Ponad 200 zawodników stanęło w szranki na prestiżowym turnieju Centro Cup Petanque w Jedlinie Zdroju. Do finału tego międzynarodowego turnieju w bule dotarły aż dwie drużyny z jedlińskiego klubu. Centro Cup to prestiżowe zawody rozgrywane w 6 europejskich krajach. Sportowcy spotykają się na bulodromach w Polsce, Czechach, Słowacji, Austrii, Słowenii oraz na Węgrzech. Wysoka ranga turnieju sprawia, że wyniki brane są pod uwagę w międzynarodowej klasyfikacji. Do Jedliny Zdroju na zawody zjechało aż 67 tripletów, z czego ponad połowę stanowili Czesi.
Tak się składa, że jesteśmy ulokowani w takim punkcie, bardzo blisko granicy czeskiej. No i dlatego, z jednej strony dlatego tak duża liczba drużyn czeskich, natomiast jest jeszcze pewien istotny element. My organizujemy Centro Cup po raz trzeci. Czesi byli za pierwszym razem, byli na drugim turnieju i w każdym kolejnym jest ich coraz więcej. Czyli no, zakładamy, że te poprzednie im się podobały, gdzieś tam plotka poszła, że fajnie się u nas gra, no i dzięki temu coraz więcej, coraz więcej Czechów do nas przybywa. Słyszałem, że nawet autokary organizują i przyjeżdżają całymi autokarami.
To je velmi pěkné místo, krásné zázemí a i počasí je super, tady stán, kdy vypršelo.
Są tu wspaniałe warunki do uprawiania tej dyscypliny. Jedlina posiada bulodromy położone pomiędzy pięknymi górami i lasami. Petanque to gra dla wszystkich. Dyscyplinę tę uprawiają zarówno dzieci, jak i osoby w podeszłym wieku i różnej kondycji. Rozgrywka wymaga skupienia i dokładności, pozwala jednak na zrelaksowanie się i wyciszenie.
Andrzej, powiedz mi, jak to się stało, że się zainteresowałeś właśnie tą dziedziną sportu?
Zobaczyłem, że grają i zacząłem się zapisywać.
A od jak dawna grasz?
2 lata.
Gra w zasadzie jest dla każdego, natomiast jeżeli chcemy w niej osiągać sukcesy, musimy dużo ćwiczyć.
To do what you want to do takes a lot of practice, you know, how to throw the balls.
Tak jak w każdej innej dyscyplinie, praktyka czyni mistrza.
And that's interesting, and to see what can happen just by your hand, on the playground.
Godziny treningów pozwalają nam na precyzyjny rzut kulą i przygotowanie odpowiedniej strategii. Po 10 godzinach gry w finale zmierzyła się drużyna Pol 3 oraz Pol 17 z Jedliny Zdroju. Naprzeciwko siebie stanęli m.in. Leszek Orpel, burmistrz Uzdrowiska oraz jego syn Kamil Orpel, prezes jedlińskiego klubu. Ostatecznie to młodzież pokonała swoich starszych klubowych kolegów 13-6. Łączna pula nagród pieniężnych w turnieju wyniosła 8 tysięcy złotych i ponad połowę z niej przejęli gracze KSP Jedlina. Trzecie miejsce zajęli mistrzowie Czech z Karier Brno, wygrywając inną drużyną z Uzdrowiska Pol 16.